Drodzy, pewnie większość z nas, jeżeli nie każdy, to sakrament Chrztu Świętego przyjął jako małe dziecko. No pewnie tak. Zazwyczaj tak w naszym kraju jest, że przynajmniej do tej pory, że większość to się chrzci dzieci. Rzadko się zdarza, że ktoś dorosły do chrztu podchodzi. I już od początku naszego życia, można więc powiedzieć, jesteśmy złączeni z Panem Bogiem. Żyjemy w wierze w Pana Boga, w wierze katolickiej, wierze chrześcijańskiej, wierze w Jezusa Chrystusa. I Pan Bóg dzisiaj chce nam pokazać to, jak jest dobry. Śpiewaliśmy w psalmie: skosztujcie wszyscy, jak dobry jest Pan. Skosztujcie, jak dobry jest Pan. Pan Bóg dzisiaj zaprasza nas do tego, byśmy dostrzegli to, że jest dobry, dostrzegli to, że nas obdarowuje, dostrzegli to, że nas kocha. Bowiem w sytuacji, w której jesteśmy, jako ludzie ochrzczeni od maleńkości, może nam braknąć właśnie takiego dostrzeżenia Bożej dobroci, dostrzeżenia Bożego przyjęcia, dostrzeżenia Bożego miłosierdzia. Bo zawsze w tej perspektywie życia z Bogiem żyliśmy. Ci, którzy są chrzczeni jako dorośli, zobaczcie, mają doświadczenie życia bez Boga. Życia w grzechu pierworodnym, życia w śmierci. Tak to określimy, życia w śmierci. My zaś od maleńkości mamy doświadczenie tylko życia w życiu. Życia w życiu. To jest piękne, ale właśnie może nam brakować tego zestawienia, jak było przed. I to porównanie pokazuje nam ci dwaj synowie przypowieści w Ewangelii. Obydwaj byli u swego ojca. Obydwaj doświadczali dobroci swojego ojca, dostatku, w którym żyli, ale obydwaj nie zauważali jego dobroci. Obydwaj. I tak jeden, któremu ta dobroć spowszedniała, wychodzi od ojca razem z majątkiem, który na niego przypadał, idzie bawić się, żyć, hulać po świecie. Drugi zaś, jak słyszymy w drugiej części tej Ewangelii, na to wszystko, jak ten już drugi syn wrócił, mówi: ojcze, ty mi nie dałeś koźlęcia, abym się zabawił z przyjaciółmi. Oto tyle lat ci służę.
Traktuje życie u Ojca jako uciemiężenie, jako smutny, przykry obowiązek. Obydwaj nie widzieli dobroci Ojca. Obydwaj nie widzieli obdarowania. I podobnie w pierwszym czytaniu słyszeliśmy o tym, jak już lud wybrany, już po tych 40 latach bycia na pustyni, wędrówki, wchodzi do ziemi obiecanej, obchodzą Paschę z tych wszystkich drzew, owoców, plonów, z której już zebrali w ziemi obiecanej. I autor natchniony wieńczy to: manna ustała następnego dnia, gdy zaczęli jeść plon tej ziemi. Nie mieli już więcej Izraelici manny. Manna, która była znakiem Bożej dobroci, Bożej troski dla ludu wybranego na pustyni. Codzienna, powszednia, co dzień taka sama, ale wierna, wierna. Podobnie i przepiórki, które wieczorem nalatywały na obóz. Codzienna, wierna, prozaiczna troska Pana Boga, Jego dobroć o ludzi, których wybrał. Jak czytamy o tej wędrówce Izraelitów, wiemy, że Izraelici też często narzekali na tą swoją wędrówkę. Nieraz od Boga się odwracali i szemrali. Czy po to nas wyprowadziliście, żebyśmy tu na pustyni pomarli? Uprzykrzył się nam ten pokarm mizerny. Tam w Egipcie mieliśmy jakieś buraki, cebule, mięso w opór, pełne garnki, a tu manna i przepiórki. Obdarowanie Pana Boga, które może spowszednieć. Obdarowanie, którego możemy nie dostrzec, bo zawsze było, bo zawsze było. I Pan Bóg dzisiaj chce nam zwrócić uwagę na swoją dobroć. Ojciec w Ewangelii, który jest obrazem samego Boga, gdy raz jeden syn mówi mu: daj mi majątek mój, i pyta po co, nie daję, nie dam ci, idź se zarób. Nie, daję, daję, idź, jesteś wolny. Choć pewnie serce mu się krajało, że tyle mu dał, a on tym wzgardził, daje. Dalej, gdy już ten syn marnotrawny, jak go nazywamy, ten młodszy, gdy zastanawia się nad sobą, wraca, widzimy, jak ojciec wypatrywał go, czekał, bo gdy ujrzał go już z daleka, Wybiegł mu naprzeciw, rzucił mu się na szyję, ucałował go, dał mu pierścień, dał mu sandały, dał mu najlepszą szatę, wyprawił mu ucztę. Zobaczcie, jak w wielu rzeczach, jak w wielu działaniach ewangelista pokazuje nam, jak ten ojciec cieszy się z swojego syna. Pokazuje nam wielkie serce ojca, które przyjmuje, które na nowo obdarowuje, pomimo iż ten młodszy syn nim wcześniej wzgardził. Bóg, który przyjmuje, Bóg, który kocha zawsze i bezwarunkowo, który przywraca do godności. Podobnie ten drugi syn, zobaczcie, gdy czyni wyrzuty swojemu ojcu, mówi mu: moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie, wszystko, co moje, do ciebie należy, wszystko jest twoje. A trzeba się cieszyć i weselić, że twój brat wrócił. Dobroć Ojca. Kochani, wydaje się, że takim fundamentalnym doświadczeniem naszego życia wiary, w takim nawróceniu się do Pana Boga, tak powiedzieliśmy może na 100%, jest zachwyt nad Jego obdarowaniem, zachwyt nad Jego miłością, zachwyt nad dobrocią Pana Boga, który mnie, grzesznika, przyjmuje. Który mnie, grzesznika, przyjmuje. Bym dostrzegł życie w życiu, życie w łasce Pana Boga, nawet tej prozaicznej, spowszedniałej, ale bym to odkrył, że Pan Bóg jest, że zawsze do Niego mogę przyjść. Szczególnie tu widać w sakramencie pokuty i pojednania. I choćbym nie wiem, co zrobił Pan Bóg, i tak mnie przyjmie, jeśli tylko zechce się z Nim pojednać. Święty Paweł dziś nas prosi w bardzo piękny sposób. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, byśmy stali się sprawiedliwością Bożą. Święty Paweł, który doświadczył tego nawrócenia pod Damaszkiem, gdy Pan Bóg go przyjął, który doświadczył, jak ten serman od rany dobroci Ojca, Pisząc swoje listy wiele raz powtarza się takie sformułowanie: proszę was, zaklinam was, napominam was, nawróćcie się, pojednajcie się. Tak jakby klęczał przed tymi adresatami ze złożonymi dłońmi i błagał na kolanach. Nawróć się, pojednaj się z Bogiem, dostrzeż Jego obdarowanie, dostrzeż Jego miłosierdzie, które masz na wyciągnięcie ręki. Dobroć Pana Boga. Skosztujcie i zobaczcie, jak Pan jest dobry. Wtedy, gdy teraz podczas tego Wielkiego Postu może bardziej walczymy ze swoimi słabościami, może więcej modlimy się, byśmy zobaczyli dla kogo to wszystko. Dla Boga, który mnie kocha, dla Boga, który jest dla mnie dobry, dla Niego. Że poprzez to chcę dostrzec Jego łaskę, dostrzec Jego dobroć, dostrzec Jego miłość. Uczestnicząc w tej Eucharystii, kochani, spójrzmy tak w perspektywie obdarowania na dar Jego obecności w Komunii Świętej. Bóg, który jest wierny zawsze, który wiernie zawsze na słowa kapłana staje się obecny na ołtarzu, daje siebie w pokarmie, który może nam niestety spowszedniał. Może tak się stać. Dzisiaj proszę Was i zaklinam, napominam, błagam, odkryjmy dar obecności Boga, który daje siebie nam w Eucharystii, byśmy potrafili, przekraczając próg tej świątyni, wchodząc na Eucharystię, czyniąc znak krzyża na początku, starać się dostrzec obecność Boga, który jest tu w sposób pewny. Może spowszedniały, ale pewny. Że On zawsze, ilekroć do Niego przyjdziemy, daje nam wszystko, co ma, daje nam siebie samego. Jeśli jeszcze widzisz, że nie potrafisz tej Bożej obecności dostrzec, to proś Pana Boga: Panie Boże, otwórz moje oczy, otwórz moje serce, bym zawsze potrafił Ciebie dostrzec, bym zawsze potrafił dostrzec Twoje dobro. I nie zniechęcaj się modlitwą, nie zniechęcaj się proszeniem, bądź wytrwały. Po wytrwałości poznaje się, że naprawdę Ci zależy. Pan Bóg po Twojej wytrwałości pozna, że naprawdę chcesz. Nie rezygnuj, nie rezygnuj. Módl się do Boga: Panie Boże, pokaż mi siebie.